Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoje życie naprawdę zależy od ciebie? Czy decyzje, które podejmujesz, są wynikiem twojej woli, czy raczej konsekwencją niezliczonych przyczyn, które zaczęły działać długo przed tym, zanim pojawiłeś się na świecie? A może przyszłość jest plastyczna, podatna na drobne przypadki, na mikrozdarzenia, które uruchamiają całą serię konsekwencji? Te pytania nie są abstrakcyjne. To pytania, które ocierają się o codzienność, o moralność, o naukę, o sens istnienia. Kiedy spojrzymy w przeszłość, odkryjemy, że człowiek od tysięcy lat próbuje zrozumieć, czy świat jest bardziej mechanizmem, czy nieustanną improwizacją. A odpowiedzi zmieniały się wraz z rozwojem filozofii, fizyki, psychologii i neuronauki. Starożytni myśliciele wierzyli, że wszechświat rządzi się pewnym porządkiem. Heraklit twierdził, że wszystko płynie, ale jednocześnie uważał, że w tym ciągłym ruchu istnieje ukryta logika. Stoicy poszli jeszcze dalej. Według nich los człowieka był częścią wielkiego kosmicznego planu, logosu, którego nic nie mogło zakłócić. Każde wydarzenie, każda decyzja, każde spotkanie było w ich oczach elementem nieprzerwanego łańcucha przyczyn. Człowiek mógł jedynie nauczyć się akceptacji. To oni zaszczepili w kulturze Zachodu ideę determinizmu. Przekonanie, że nic, co się dzieje, nie dzieje się przypadkiem. Każda chwila jest wynikiem tej poprzedniej. Ten sposób myślenia trwał przez wieki, ale dopiero rewolucja naukowa nadała mu zupełnie nowy wymiar. Renesans i oświecenie przyniosły ze sobą wiarę w moc rozumu i matematyki. Gdy Isaac Newton opublikował swoje prawa ruchu i teorię grawitacji, świat zobaczył rzeczywistość niczym gigantyczny zegar, precyzyjny, harmonijny, w pełni przewidywalny. Ta wizja była jak fundament pod nowoczesny determinizm. Jeśli znamy prawa fizyki i położenie wszystkich cząstek, to, w teorii, możemy przewidzieć przeszłość i przyszłość tak dokładnie, jak oblicza się tor komety. To było jak triumf ludzkiego rozumu nad chaosem. Jednak Newton stworzył tylko strukturę. Prawdziwą wizję totalnej przewidywalności nakreślił Pierre-Simon Laplace. Ten genialny matematyk zasugerował, że jeśli istniałaby istota, która zna położenie i prędkość wszystkich cząstek we wszechświecie oraz wszystkie prawa natury, mogłaby nie tylko przewidzieć przyszłość, ale także odtworzyć przeszłość. Nazwano ją demonem Laplace'a. To nie była metafora, lecz poważna hipoteza naukowa. W tej perspektywie przypadek nie istnieje, jest jedynie oznaką naszej niewiedzy. Każdy ruch, każde drgnienie atomu, każda myśl ma swoją przyczynę.
W takim świecie wolna wola staje się ułudą, a człowiek elementem kosmicznej maszynerii. Nic dziwnego, że w dziewiętnastym wieku uważano, że nauka jest już bliska odkrycia wszystkiego, co można odkryć. A później nadszedł dwudziesty wiek i niemal z dnia na dzień cała ta pewność zaczęła kruszeć. Mechanika kwantowa była jak eksplozja pod fundamentami klasycznej fizyki. Odkrycie, że na poziomie subatomowym cząstki nie mają precyzyjnych wartości położenia i pędu, oznaczało, że rzeczywistość nie jest idealnym zegarem. Nie chodzi o to, że nie potrafimy jej zmierzyć. Chodzi o to, że ona sama w sobie jest nieokreślona. Zachowanie cząstki można opisać jedynie jako rozkład prawdopodobieństwa. Dopiero pomiar wybiera jedną z wielu możliwych opcji. W kwantowym świecie nie istnieje pewność w sensie absolutnym. To właśnie dlatego Heisenberg sformułował swoją słynną zasadę nieoznaczoności, a Einstein w geście sprzeciwu mówił, że Bóg nie gra w kości, ale eksperymenty zaprzeczyły jego intuicji. Badania nad splątaniem kwantowym i nierównościami Bella pokazały, że losowość nie jest wynikiem ukrytych zmiennych. Jest wpisana w strukturę rzeczywistości. W tym momencie demon Laplace'a stracił swoją wszechmoc. Nawet gdyby istniał, fizyka nie pozwoliłaby mu przewidzieć wszystkiego. Jednak śmierć klasycznego determinizmu była dopiero początkiem kolejnej rewolucji. Bo nawet tam, gdzie prawa fizyki są idealnie deterministyczne, przyszłość wcale nie musi być przewidywalna. Chaos, ten matematyczny, precyzyjnie opisany chaos, pokazał, że mikroskopijne różnice w warunkach początkowych mogą doprowadzić do gigantycznych różnic w efektach. To dlatego pogody nie da się przewidzieć z absolutną pewnością na dwa tygodnie do przodu. To dlatego układy biologiczne potrafią zachowywać się skrajnie nieliniowo. Nawet orbity planet, jeśli w układzie jest ich wystarczająco dużo, mogą w długiej skali czasowej stać się nieprzewidywalne. Chaos uczynił z doskonale deterministycznych równań źródło ogromnej niepewności. W pewnym sensie deterministyczny wszechświat wciąż istnieje, ale jest tak wrażliwy, tak delikatny i tak niestabilny, że dla praktycznego obserwatora wygląda jak przypadek. Nie dlatego, że nie znamy praw, lecz dlatego, że najmniejszy błąd w pomiarze może wykoleić całe przewidywanie. Kiedy Edward Lorenz odkrył efekt motyla, zjawisko, w którym minimalna zmiana prowadzi do dramatycznych różnic, uświadomiliśmy sobie, że przyszłość nie musi być zdeterminowana dla nas, nawet jeśli jest zdeterminowana teoretycznie.
Ale te pytania nie dotyczą tylko gwiazd ani atomów, dotyczą samego człowieka. Spór o wolną wolę jest tak stary jak filozofia. Czy naprawdę wybieramy, czy jedynie realizujemy ciąg przyczyn sięgający wstecz aż do narodzin wszechświata? Twardy determinizm mówiłby, nie masz wyboru, tylko poczucie wyboru. Libertarianizm filozoficzny zapewnia, że wolna wola istnieje, choć nikt nie potrafi wyjaśnić, jak może istnieć bez łamania praw natury. Kompatybiliści proponują z kolei kompromis. Nie musisz być niezależny od przyczyn, by być wolny. Wystarczy, że działasz zgodnie z własnymi pragnieniami i rozumem. A co na to nauka? Tu zaczyna się kolejna fascynująca warstwa. Badania Benjamina Libeta z lat osiemdziesiątych były jak zimny prysznic dla tradycyjnej koncepcji wolnej woli. To wtedy po raz pierwszy odkryto, że mózg przygotowuje ruch, zanim świadomie podejmiemy decyzję. Nowsze eksperymenty, w których przewidywano wybór uczestnika kilka sekund przed jego świadomą decyzją, jeszcze bardziej podważyły nasze intuicje. To tak, jakby mózg grał pierwsze skrzypce, a świadomość była jedynie komentatorem, który próbuje nadążyć za wydarzeniami. Ale to wcale nie oznacza, że wolna wola nie istnieje. Oznacza jedynie, że nie jest tym, czym chcielibyśmy, żeby była. Świadomość może pełnić rolę redaktora, który ma możliwość hamowania, zmiany kierunku, kwestionowania impulsów. Mózg generuje propozycje zachowań. Świadomość może je akceptować lub odrzucać. To nie wolność absolutna, ale wolność kontrolowana, dynamiczna, osadzona w biologii i złożoności. W dodatku człowiek jest istotą działającą nie tylko na poziomie impulsów i reakcji, lecz także symboli i wartości. Myślimy abstrakcyjnie, budujemy narrację, oceniamy przyszłe konsekwencje. Nasze zachowanie nie jest zwykłym efektem chemicznych reakcji, jest efektem kultury, języka, historii, relacji. To wszystko sprawia, że nawet jeśli jesteśmy mechanizmami, to mechanizmami o stopniu złożoności tak ogromnym, że pojawiają się nowe właściwości, których nie da się przewidzieć z samych danych fizycznych. A jak determinizm i przypadek wpływają na nasze życie moralne? Gdyby człowiek był w pełni zdeterminowany, prawo karne mogłoby stracić sens. Ale czy na pewno? Wielu filozofów twierdzi, że nawet jeśli wolna wola jest ograniczona, to społeczeństwo potrzebuje zasad, które regulują zachowania. Kara może być narzędziem ochrony, a nie zemsty. Zrozumienie przyczyn ludzkich działań może prowadzić do bardziej humanitarnego systemu, nie mniej odpowiedzialnego, lecz bardziej sprawiedliwego.
Deterministyczne spojrzenie może też nauczyć nas empatii. Zamiast oceniać ludzi jako dobrych czy złych, możemy zacząć pytać, co ich do tego doprowadziło. Jakie czynniki biologiczne, społeczne, psychiczne złożyły się na ich decyzje. Nie zwalnia to z odpowiedzialności, ale zmienia sposób jej rozumienia. Jednocześnie świadomość roli przypadku daje pocieszenie. Nasze życie nie jest zamkniętą linią. Los potrafi skręcić w nieoczekiwanym momencie. Wystarczy jedno spotkanie, jeden impuls, jedna decyzja podjęta pod wpływem emocji, żeby otworzyć zupełnie nową ścieżkę. To właśnie dzięki przypadkowi powstają innowacje, nowe idee, zmiany. To przypadek pozwolił ewolucji rozwinąć nieskończoną różnorodność form życia. Zbyt idealnie uporządkowany świat byłby martwy. Być może odpowiedź leży pośrodku. Może człowiek żyje w świecie tysięcy przyczyn, ale jednocześnie potrafi je reinterpretować, przekształcać, kierować nimi. Może nasza wolność nie jest absolutna ani metafizyczna, ale praktyczna. W świecie, który nie jest ani w pełni deterministyczny, ani całkowicie przypadkowy. W świecie, gdzie porządek i chaos splatają się w sposób, który pozwala istnieniom takim jak my wybierać między drogami, nawet jeśli nie wybieramy samych pragnień, które nas prowadzą. Jeśli ten materiał poszerzył Twoją perspektywę, jeśli wywołał w Tobie choćby jedną nową myśl, mam ogromną prośbę: wesprzyj kanał, zostaw subskrypcję, kliknij łapkę w górę, a w komentarzu napisz, po której stronie stoisz. Czy wierzysz w twardy determinizm, w czysty przypadek, czy może w subtelną mieszankę obu? Wasze głosy budują ten kanał i są inspiracją do kolejnych filmów. Dziękuję Ci, że dotarłeś aż tutaj. To była długa droga, ale właśnie takie podróże najbardziej zostają w pamięci. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, zostań ze mną, a kolejny odcinek już nadchodzi.